Cześć wszystkim, Daniel z tej strony, albo Alfa z tej strony. Wiem, że długo mnie nie było, ale o dziwo były osoby, które pytały mnie, gdzie są filmiki na ten kanał, gdzie są streamy regularne. Nie wiedziałem, że są faktycznie osoby, które to chcą oglądać regularnie, dlatego obiecuję, że teraz będą te filmiki regularnie, będą streamy regularnie. No i też wracamy na poprzednie kanały, ponieważ zrobiliśmy sobie małą przerwę. Dzisiaj Was zapraszam na gameplay i tak naprawdę nikt nie mógł spodziewać się tego zakończenia. Ja się nie spodziewałem tego zakończenia, nikt się nie spodziewał tego zakończenia, ale no nic wam więcej nie powiem, więc oglądajcie, zobaczcie, co tam się działo. Niedługo pojawi się nowy filmik z turnieju, no i parę innych faili, które też mam dla was przygotowane, więc trzymajcie się i zostawcie tą łapeczkę w górę i komentarz na tym kanale, ponieważ po pierwsze to dodaje troszeczkę algorytmowi pewnego kopa, żeby więcej osób widziało ten filmik, a po drugie mnie to też motywuje, żebym nagrywał i edytował dla was filmiki częściej. Więc to wszystko z mojej strony, stawcie te łapki w górę, bardzo was proszę i trzymajcie się i do zobaczenia na Twitchu dzisiaj akurat jak dodaję ten filmik. Cześć! Jest dwóch chłopów i idą do was powoli. No, wchodzą do was. Oboje.
No czekaj.
Nie, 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 nigdzie nie uciekam.
Ja mówię, żeby czekaj do Rainena. Czekaj.
What the fuck?
Ja go ze snajpą zajebę.
Strzelają do was już?
Nie. Znaczy tak, ale nie widzę ich.
Już idę, już idę, już idę pomóc. Oni nie wiedzą o mnie. Czekajcie, dajcie mi chwilę.
Po prawej czy po lewej?
Leży jeden.
Dawaj, chodź.
O, zajebałem się stronę. Idę.
Wszyscy?
Tak.
Dobra, to chodźcie. Mało kasy było, co?
No, ostatnio w bunkrach jest bardzo mało kasy.
Nie wiem, czy nie zagrać. Widziałem typa, wszedł do waszej lewej.
A czemu on mnie powalił, kurwa?
O kurwa,
Stuna, kurwa, nie?
Biegną w samolocie. Po kewach tam pobiegli, do prawej. Nie, tutaj jest kolejny. Po kewach ma stary. I drugi poszedł do prawej. O, blisko, blisko.
Dobra, dobra. Na martwej podbiegam. Chłop jest obok mnie.
Byli się.
Overall, holy shit.
Się chłop mnie przestraszył, <laughs> haha.
Jeszcze, ale...
Wiem, co próbujesz i to jest tak.
Zleciał, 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 słyszałem spadochron.
Dobra. Ja już wiem gdzie. O,
Ale mnie lagło, bo ja pierdolę.
Chłopie, gdzie ty poleciałeś? Tu jest!
Właśnie to.
Niebieski? Dobra.
Dobra.
Unieruchomiony.
Wysiadł.
Wyszedł.
Kurwa, co odpierdala?
People in place.
Ej, zeskoczył z mięty.
Chłopy tu! Chłopy tu!
Dwóch na mięcie.
A, nalot! Kurwa, zabije mnie, zabije mnie, zabij mnie! Ja pierdolę, akurat na mnie. Ja potrzebuję tylko osłony, nie? Ja się podniosę. Jednego powaliłem.
Chodzę na dach do was.
That's it.
Brawo.
To mnie laguje.
Bez kewa, bez kewa, bez
Powalono.
Dostał, dostał.
kewa.
Powaliłem go tam.
Tak, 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 tak. Jeden w namiocie.
Ej, dostałem jeszcze jeden.
O kurwa.
Gdzie?
Tam gdzieś snajper.
Leży w skórze chyba.
Słyszę go.
Tam.
No, no, możliwe.
Dobra, sorry. To już dolar.
Chłopy tu u mnie. Jeden powalony.
Stary.
Markuj, Markuj.
Ja nie widzę. Markujcie.
Tutaj naprzeciwko nas. Tu był.
Powalony. Dobity. Ja się sejwuję.
Leży jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży czy nie leży?
Leży, leży.
Dobra, nice.
Jeszcze jeden musi być.
Nie, jest, jest, słyszę go. Kurwa. Uważaj tutaj, nie? Ten ombre za pociągiem. Nie wiem, czy nasze bounty tam nie leży. Chłop.
Tam leżał.
Kurwa. Macka mnie rozpierdoliła.
Powalony.
Dobra, dobij go.
Już dobity.
2, 2.
O, jest!
Jednego.
Jeszcze jeden.
Tam są, naprzeciwko. A nie.
Da, to jest ostatni chłop, robimy mu egzekucję, kurwa.
Nie widzę gdzie.
Ja mam jednego stuna, ja mam jednego stuna.
A on dwa. Gdzie on jest?
A gdzie jest?
Dobra, dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Plecy! Tu!
Po kebach.
Pierdolisz, pierdolisz.
Co on
Nie wierzę.
Co ty gadasz, że na... <laughs>
Kurwa, to było tak do ugrania.
Co ty gadasz?